Są chwile, kiedy dusza nuży się czekaniem, a serce w milczeniu woła o odpowiedzi. W tym przesłaniu Bóg otwiera niebiosa i przemawia bezpośrednio do ciebie. Cykl niedostatku dobiegł końca, a w twoim życiu nastał czas obfitości. On objawi, dlaczego cisza była konieczna, jak troszczył się o ciebie w cieniu i jak wkrótce przemieni każdą łzę w żniwo. Cisza, którą czułaś, nie była nieobecnością, lecz przestrzenią, którą przygotowałem, by ukształtować twoją duszę. Podczas gdy wiatr świtu przecinał twoją nadzieję, stałem tam, nieruchomo, obserwując szczegóły, których twoje oczy nie mogły dostrzec. Myślałaś, że twój krzyk zaginął w pustce, ale każde słowo rozbrzmiewało echem przed moim tronem. Gromadziłem twoje łzy w niewidzialnych naczyniach, bo żadna z nich nie poszła na marne. Cisza, która cię otaczała, wydawała się przytłaczająca, niczym bezkresna pustynia. Ale na tej pustyni zasiałem nasiona wiary, które kiełkują w ciemności. To, co dla ciebie było pustką, dla mnie było żyznym polem, na którym twoje serce nauczy się ufać temu, co wykracza poza to, co widzi. To w ciszy wytyczałem ukryte ścieżki i to w twojej samotności szeptałem obietnice, które jeszcze rozkwitną. Wiem, ile razy leżałaś zmęczona, zastanawiając się, czy warto kontynuować. Wiem o nocach, kiedy wpatrywałaś się w sufit z ciężkim sercem, bez odpowiedzi na swój ból. W tej ciszy byłam tam, leżąc z tobą, okrywając cię płaszczem mojej obecności. Nie mogłeś mnie widzieć, ale ja cię widziałam. Nie mogłeś mnie słyszeć, ale słuchałam każdego niespokojnego uderzenia twojego serca. Bywały chwile, gdy twoja wiara drżała jak płomień niemal zgaszony, ale ja nie pozwoliłem temu płomieniowi zgasnąć. Delikatnie tchnąłem w twoją duszę, rozpalając na nowo żar, który wciąż płonął w twojej piersi. Cisza nie była pogardą, lecz troską. To był dźwięk nieba przygotowującego coś wspanialszego, niż potrafiłeś sobie wyobrazić. Podczas gdy myślałeś, że jesteś sam, odpierałem ukryte pułapki, chroniłem twój umysł przed upadkiem i osłaniałem cię przed tym, co pragnęło zniszczyć twoją przyszłość. Cisza była niewidzialnym murem, który zbuduje, by uniemożliwić wrogowi kradzież twoich marzeń. To, co wydawało się zwłoką, było ochroną. To, co wydawało się porzuceniem, było strategią.
Nie rozumiałeś czasu oczekiwania, ale dziś ci mówię, cisza była moim sekretnym dialogiem z tobą. W niej poznałem twój rytm, poznałem twoje łzy i dostrzegłem twoją ukrytą odwagę w najtrudniejszych chwilach. Obserwowałem cię, gdy nikt inny cię nie widział. Przytuliłem cię, gdy chłód samotności próbował zamrozić twoją nadzieję. Ludzie wokół ciebie nie słyszeli twojego bólu, ale ja tak. Kiedy milczałeś, bo nie wiedziałeś już, jak się modlić, twój oddech stawał się modlitwą przede mną. Cisza twoich ust była wołaniem twojej duszy, a ja nigdy jej nie ignorowałem. Cisza była miejscem, w którym ukryłem twoją historię, by nikt nie mógł jej ukraść. To tam wyryłem na tobie wieczne ślady, blizny, które miały stać się świadectwem. Podczas gdy ty myślałaś, że nic się nie dzieje, ja pisałem niewidzialne rozdziały twojej przyszłości. Noc wydawała się długa, ale w ciemności kryły się gwiazdy, które rozświetliłem tylko dla ciebie. Nawet gdy nie rozumiałeś, każdy szczegół był pod moim okiem. Cisza nie była pusta, była przygotowaniem. A dziś ci objawiam, ta cisza już została przerwana. Czas niedostatku nie oprze się temu, co już uwolniłem. Mury, które cisza wzniosła, teraz się otwierają i przekonasz się, że żadne czekanie nie poszło na marne. To, co zasadziłem na suchym lądzie, zakwitnie na twoich oczach. To, co wydawało się stracone, odrodzi się z nową siłą. Wczorajsza cisza będzie jutrzejszą pieśnią. Pustynia, która cię otaczała, ustąpi miejsca rzekom żywej wody. Sprowadziłem cię tu nie po to, by cię porzucić, ale by objawić, że nigdy cię nie zostawiłem samego. Teraz zobaczysz, że czas ukryty w ciszy stanie się świadectwem mojej wierności. A kiedy spojrzysz wstecz, zrozumiesz, że cisza była największym gestem miłości, jaki mogłem dla ciebie uczynić, bo w niej cię ukształtowałem, w niej cię zachowałem i w niej przygotowałem obfitość, która już zaczęła się objawiać. Odpocznij. Cisza nigdy więcej nie zrani cię tak jak kiedyś. Teraz nadszedł czas, gdy mój głos rozbrzmiewa echem w twoim życiu z obietnicami, które nie zwiędną. To, co kiedyś było puste, teraz będzie pełne. To, co kiedyś było ciemne, teraz będzie jasne. Jestem Panem, który mówi do ciebie i dziś ogłaszam. Twój czas milczenia dobiegł końca. Teraz nadszedł czas, by wsłuchać się w pieśń obfitości, która już zaczęła rozbrzmiewać w twojej historii. Widziałem, jak twoje kroki stawały się ciężkie, droga zdawała się nie mieć końca, a twoja dusza wołała o ulgę, która nigdy nie nadeszła.
Ból porzucenia nabierał kształtu w twoich myślach, a poczucie zapomnienia przecinało twoje serce niczym ostrze. Ale ja byłem tam, nawet jeśli twoje oczy tego nie dostrzegały, nawet jeśli twój umysł przekonywał cię, że mnie nie ma. Bywały dni, kiedy twoje dłonie drżały z braku kogoś, kto by je przytulił. Bywały noce, kiedy twoja poduszka była przesiąknięta ukrytymi łzami i każdą z tych łez sam zbierałem. Myślałeś, że spadają w pustkę, ale wszystkie spoczęły we mnie, bo nigdy nie gardzę bólem syna, którego kocham. Znam otwarte rany, które pozostawiło w tobie porzucenie. Znam głosy, które mówiły ci, że jesteś nic nie warta, spojrzenia, które cię odtrąciły, drzwi zamknięte ci przed nosem. Ale mówię ci, żadne z tych odrzuceń nie unieważniło wiecznej wartości, którą w tobie umieściłam. To, czego oni w tobie nie widzieli, ja zawsze widziałam. Kiedy zdradzili cię ci, którym ufałeś, twoje serce rozsypało się jak zamek z piasku porwany przez wiatr. Ale nawet na ziemi byłem z tobą, zbierając twoją historię kawałek po kawałku. Ludzkie porzucenie nie może wymazać wierności mojej miłości. Podczas gdy wszyscy inni odeszli, ja zostałem. Nie obwiniaj się za to, co straciłeś, ani za to, czego nie otrzymałeś. Ból porzucenia nie definiuje tego, kim jesteś, ale objawia, kim ja jestem w twoim życiu. Jestem Bogiem, który cię adoptuje, który nazywa cię swoim, który nigdy nie zostawia cię sierotą. Nawet gdy wszyscy się odwracają, ja jestem coraz bliżej. Otwarta rana w twojej duszy była jak nieustanne echo przypominające ci o pustce, ale ja przekształcam tę pustkę w przestrzeń dla mojej obecności. To, co porzucenie próbowało wyrwać, powracam zwielokrotnione. Tam, gdzie rozpacz wykopała doły, sieję nadzieję. Myślałeś, że nie zniesiesz samotności, ale uświadom sobie, byłeś wspierany aż dotąd. To dowodzi, że nigdy nie byłeś sam. Porzucenie było tylko zasłoną, która skrywała moją sekretną opiekę. Podczas gdy myślałeś, że jesteś zagubiony, ja niosłem cię w ramionach. Ból, który czułeś, czułem i ja. Bo twoje cierpienie nigdy nie było mi obojętne. Kiedy twoje ramiona się uginały, wzmacniałem je. Kiedy twoje serce prawie umierało, tchnąłem w nie nowe życie. Ból porzucenia był realny, ale moja obecność jest jeszcze bardziej realna. Nie tylko ci towarzyszyłem, cierpiałem z tobą, bo moja miłość nie patrzy z daleka, ona angażuje, wylewa się, poddaje. W najciemniejszej godzinie twojej samotności byłem tam, u twego boku, jak cień, który nie znika.
Wiem, że pytasz dlaczego. Dlaczego tak wielu odeszło od ciebie? Dlaczego nie przyszli, kiedy najbardziej ich potrzebowałeś? I dziś ci odpowiadam. Samotność musiała odsłonić przestrzeń, w której mogłem w pełni zamieszkać. Trzeba było, aby twoje serce, puste ze wszystkiego, zostało wypełnione tylko mną. Porzucenie nie było końcem, lecz początkiem nowej historii. Bo ból przemieniam w przeznaczenie, łzy w żniwa, straty w spotkania. To, co ci odebrano, przywracam. To, co zostało zniszczone, odbudowuję. To, co wydawało się nieodwracalne, dopracowuję w odpowiednim czasie, więc nie lękajcie się. Ból, który dziś wspominacie, będzie świadectwem, które jutro wyzwoli innych. Porzucenie, które omal was nie zabiło, będzie dowodem na to, że moja miłość nigdy nie zawodzi. Nie zostałeś przeze mnie odrzucony, zostałeś przeznaczony do czegoś większego. Teraz pytam cię z głęboką miłością i oczami zwróconymi ku twojej duszy, czy czujesz, że do ciebie mówię? Podczas gdy twoje oczy zmęczyły się szukaniem znaków, ja już działałem w milczeniu, przesuwając elementy, których twój umysł nigdy nie byłby w stanie pojąć. Niewidzialna troska była tym, co cię podtrzymywało, gdy wierzyłeś, że nic się nie dzieje. Wytyczałem ścieżki w ciemności, jak ktoś, kto troszczy się o sekretne szlaki na pustyni, aby wędrowiec się nie zgubił. Kiedy myślałeś, że dryfujesz bez celu, ja już ustanowiłem wokół ciebie granice ochronne. Zapobiegłem upadkom, które by cię zniszczyły. Uciszyłem głosy, które chciały cię zdezorientować. Zamknąłem drzwi, które gdyby się otworzyły, ukradłyby ci spokój. Nie widziałeś tego, ale to ja trzymałem za sznurki twojego życia. Chleb, który pojawił się na stole, gdy wyczerpały się wszystkie zasoby, był owocem mojej niewidzialnej ręki. Siła, która uniosła twoje ciało, gdy wszystko krzyczało o koniec, pochodziła z mojego sekretnego oddechu. Niespodziewany uścisk, miłe słowo, drobny szczegół, który powstrzymywał cię przed poddaniem się. Wszystko to było troską niewidoczną, ale zawsze ujawniającą się w tym samym momencie. Wiem, że były chwile, kiedy pytałeś siebie, gdzie jest Bóg, ale to właśnie w tych chwilach okryłem cię płaszczem mojego miłosierdzia. To ja uchroniłem cię przed wypadkiem, który się nie wydarzył, przed chorobą, która się nie rozwinęła, przed burzą, która przeszła, nie dotykając cię. Twoje oczy tego nie zarejestrowały, ale twój duch to poczuł. Za murami niewidzialności walczyłem o ciebie. Anioły, które ci posłałem, były ukrytymi odpowiedziami, posłańcami ochrony, którzy czuwali nad twoją przyszłością. Nie wątp, ani jeden twój krok nie był bez mojej obecności.
Podczas gdy spałeś, czuwałem nad tobą. Podczas gdy płakałeś w milczeniu, tuliłem cię mocno. Podczas gdy pytałeś, odpowiadałem gestami, które zrozumiesz dopiero później. Ta niewidzialna troska jest najsilniejszym świadectwem, że moja miłość nigdy nie śpi, nigdy nie odchodzi, nigdy nie zapomina. Bywały dni, kiedy nie miałeś nawet siły, by prosić o pomoc, a jednak ta nadchodziła. Bywały chwile, kiedy byłeś bliski załamania, ale ktoś zadzwonił, ktoś się pojawił, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Tym kimś byłem ja, ukryty w szczegółach życia. Czasami wierzyłeś, że to szczęście, zbieg okoliczności lub przypadek. Ale ja ci mówię, nie ma szans dla tych, którzy są moi. Każda nić twojego życia jest utkana moją ręką, a każda nić jest podtrzymywana przez moją miłość. Niewidzialna opieka była również dyscypliną. Powstrzymałem niektóre z twoich pragnień, ponieważ wiedziałem, że to pułapki. Zabrałem ci pewne rzeczy, ponieważ nie służyły twojemu dobru. Sfrustrowałem cię, a ty tego nie zrozumiałeś, ale dziś zobaczysz, że to była ochrona. To nie było zaniedbanie, to była troska. To nie był dystans, to była miłość. Każda cisza, każde zamknięte drzwi, każde nie, które usłyszałeś, było pokryte moją mądrością. Niewidzialna troska nie zawsze cieszy, ale zawsze zbawia. Teraz patrzę ci w oczy i mówię, jeśli dziś stoisz, to dlatego, że moja troska nie opuściła cię ani na chwilę. To, co cię podtrzymywało przy życiu, to nie twoja siła, ale moja wierność. Nawet jeśli inni tego nie dostrzegają, wiem, jak bardzo walczysz, by pozostać silnym i szanuję cię za to. Każdy krok, który postawiłeś pomimo bólu, był trzymany przeze mnie. Każdy wybór, by iść dalej, nawet jeśli tego nie dostrzegasz, był wzmacniany przez moją sekretną opiekę. Nic w twoim życiu nie umknęło mojej uwadze. Żaden szczegół nie umknął mojemu spojrzeniu. Znam nawet kosmyk twoich włosów i nic z tego, kim jesteś, ani czego doświadczasz, nie jest przede mną ukryte. A teraz, w tej chwili, kiedy twoja dusza mnie słyszy, mówię ci, dziękuję, że zostałeś. Jesteś bliżej odpowiedzi niż myślisz. Jeszcze przed twoim pierwszym oddechem wypowiedziałem słowa nad twoim życiem, obietnice, które nie blakną z czasem, bo wyszły z moich ust i stały się wieczne. Nawet gdy wszystko wokół krzyczało inaczej, obietnica pozostała niezmienna, czekając na właściwy moment, by rozkwitnąć. Wiem, że twoje oczy zmęczyły się czekaniem, a twoje serce zastanawiało się, czy zapomniałem. Ale mówię ci, nie zapomnę. To, co mówię, pozostaje żywe, nawet jeśli lata mijają, nawet jeśli pustynia próbuje zdusić twoją nadzieję. Moje obietnice nie więdną, bo są podlewane wiernością mojej miłości. Nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale często powstrzymywałem cię przed pójściem na skróty, bo wiedziałem, że odwiodłyby cię od przeznaczenia, które ci przygotowałem. To właśnie w tym procesie obietnica przetrwała. Nie osłabła, lecz dojrzała. Nie została utracona, lecz wzmocniona. Obietnice, które ci dałem, nie zależą od okoliczności, lecz od mojego słowa. A moje słowo nie wraca puste. Jeśli obiecałem, że to zrobię, to zrobię. Jeśli obiecałem obfitość, to ona nadejdzie. Jeśli zapowiedziałem uzdrowienie, ono się objawi. Jeśli zagwarantowałem zwycięstwo, będzie ono twoje. Obietnica nie jest kruchym nasieniem, lecz drzewem zakorzenionym w wieczności. Nawet jeśli wiatr będzie próbował je powalić, nie upadnie. Nawet jeśli susza będzie próbowała je zabić, nie umrze. Bo tym, który podtrzymuje tę obietnicę, nie jestem ty, ale ja. Pamiętaj o chwilach, gdy wątpiłeś, a ja sam umacniałem znaki w twoim sercu, że jestem z tobą. Te znaki przypominały ci o obietnicy. Były małymi iskrami, które podtrzymywały płomień w tobie, aż nadszedł pełny ogień. Nie obwiniaj się za chwilę, kiedy prawie się poddałeś. Znałem już twoje słabości, a mimo to postanowiłem ci obiecać, bo obietnica nie dotyczy twojej siły, lecz mojej mocy. To, co przetrwa próbę czasu, to to, co wychodzi z moich ust. Ludzie mogli z ciebie kpić, mówiąc, że nic się nie zmieni, że masz zbyt wielkie marzenia. Ale ja strzegłem obietnicy, aby kiedy się spełni, nie było wątpliwości, że to moja ręka ją urzeczywistniła. Nawet twój własny umysł próbował cię przekonać, że to niemożliwe. Ale w głębi duszy cichy głos powtarzał, to się jeszcze wydarzy. Ten głos należał do mnie, przypominając ci, że nie kłamię, nie ponoszę porażek, nie poddaję się. Mówię wam dzisiaj, obietnica, którą wam złożyłem, jest żywa jak nigdy dotąd. Czas jej nie wymazał, tylko udoskonalił. Opóźnienie nie było zapomnieniem, lecz przygotowaniem. A teraz jesteście bliżej urzeczywistnienia tego, co powiedziałem, niż wam się wydaje. Czas niedostatku był jedynie glebą, na której obietnica zapuściła głębokie korzenie. Teraz obfitość jest owocem, który wyrasta z tych korzeni. I nikt nie może powstrzymać tego, co już ustanowiłem. Trzymaj się mocno, bo to już niedługo. To, co wydawało się odległe, jest już u twoich drzwi. To, co wydawało się niemożliwe, już działa na twoją korzyść. Obietnica, która przetrwała próbę czasu, stanie się rzeczywistością na twoich oczach. A gdy zastanowisz się nad spełnieniem, zrozumiesz, że byłem z tobą na każdym kroku, prowadząc cię krok po kroku, aż do tej właśnie chwili. Bądźcie spokojni, bo to, co obiecałem, już się spełnia. Nie wątpcie już, lecz wierzcie, bo ja, Pan, nie jestem człowiekiem, abym kłamał, ani synem człowieczym, abym miał łamać słowo.
To, co powiedziałem, spełnię. Słyszałem Twoje ukryte wołanie, to nigdy nie wypowiedziane na głos. Słuchałem cichego wołania, znanego tylko Twojej duszy. Każda łza, która spadła, została zarejestrowana przede mną i dziś ogłaszam, odpowiedź niebios już zstępuje na Twoje życie. To nie tylko mała zmiana, to całkowita przemiana. To, co kiedyś było pustynią, teraz rozkwita. To, co kiedyś było rzadkością, teraz jest przepełnione. Czas oczekiwania w milczeniu dobiegł końca i nadszedł czas, by samemu zobaczyć to, co zawsze obiecywałem. Zaskoczy cię moja dobroć, dotrzesz do miejsc, o których nigdy byś się nie spodziewał. Otworzą się przed tobą drzwi, które kiedyś wydawały się zamknięte na zawsze. Ja, Pan, wprawiam w ruch mechanizmy tego, co niemożliwe w Twoim imieniu. Kiedy wszystko wokół ciebie wydawało się zamknięte, otwierałem już ścieżki w niewidzialnym. Teraz te ścieżki staną się widoczne. I każdy zobaczy, że to moja ręka interweniowała, że to moja miłość napisała tę nową kartę w twojej historii. Nadszedł czas obfitości i nie jest on ulotny. To nowy cykl, naznaczony moją wiernością. Okresy strat mamy już za sobą. Teraz zobaczycie okresy żniw, rozmnażania i restytucji. Wasze modlitwy nie zostały zapomniane. Te, o które modliliście się lata temu, myśląc, że nie zostaną wysłuchane, teraz rozkwitają przed wami. Zachowałem każdą prośbę i w moim doskonałym czasie zsyłam odpowiedzi. Wiem, że ciężar był ciężki, ale teraz poczujesz ulgę. Tam, gdzie był ból, będzie ukojenie. Tam, gdzie była pustka, będzie pełnia. Tam, gdzie był płacz, będzie śmiech. Bo ja, Pan, zamieniam noc w poranek, a burzę w ciszę. Twoje oczy ujrzą owoc Twojej wytrwałości i zrozumiesz, że każde oczekiwanie, każda łza i każde milczenie były ziarnami, które dziś wykiełkowały w obfity plon. Nic nie zostało stracone. Wszystko zostanie przemienione. Odpowiedź, która zstępuje z nieba, jest nie tylko dla Twojego życia, ale także dla Twojego domu, Twojej rodziny, Twojego pokolenia. To, co zaczyna się od Ciebie, dotrze do wielu. Będziesz żywym świadectwem mojej dobroci wobec wszystkich, którzy wątpili. Mówię Ci, podnieś głowę, bo wstyd już nie będzie nad Tobą panował. Cześć, którą przygotowałem, jest większa niż ból, który znosiłeś. Jasność, która nadejdzie, będzie odbiciem mojej obecności w tobie. To, co kiedyś wydawało się odległe, teraz zbliża się coraz bardziej. Odpowiedź nie będzie długo czekać. Już puka do drzwi, gotowa odmienić bieg twojego życia. Jestem wierny, a to, co pochodzi z moich ust, nigdy nie zawiedzie. Powiesz, Bóg to zrobił. I każdy, kto usłyszy, zrozumie, że niemożliwe stało się rzeczywistością w twoich rękach, bo niebo pochyliło się nad twoim życiem, a odpowiedź już została ujawniona. Jestem Bogiem, który przemienia niedostatek w obfitość. I dziś ogłaszam, czas obfitości się rozpoczął. Chodźcie bez lęku, bo obietnica jest przed wami spełniona. A kiedy odpowiedź z nieba się objawi, śpiewajcie. Śpiewajcie z całej duszy, bo to, co czynię, jest wieczne i nic nie może wymazać tego, co jest zapisane w moim sercu dla was. A teraz odpocznij, bo obfitość nie jest odległą przyszłością, lecz teraźniejszością, która już się rozwija. Ja jestem Pan i jestem z Tobą. Ukochane dziecko, posłuchaj uważnie. Czas niedostatku minął, a w twoim życiu już rozpoczął się okres obfitości. Ja, Pan, nie sprowadziłem cię tutaj, by cię odrzucić, ale by wywyższyć przed wszystkimi jako żywe świadectwo mojej miłości. Każda przelana łza podlała ziarno obietnicy, a teraz zobaczysz, jak obfity owoc rozkwita na twoich oczach. Wiem, ile razy myślałeś, że ci się nie uda, ale jesteś tu, bo ja cię wspierałem. Teraz nie oglądaj się za siebie ze strachem, ani nie patrz w teraźniejszość z wątpliwościami. Podnieś oczy ku mnie, bo to ja prowadzę cię ku przyszłości pokoju, nadziei i zadośćuczynienia. Potraktuj to słowo jako bezpośrednią odpowiedź dla swojego serca. Nie wątp, mówię ci, to jest twój czas. Duchowa, emocjonalna i materialna obfitość już się porusza. Niebiosa się ukłoniły, ziemia odpowiada, a twoja historia nigdy nie będzie taka sama. Otwórz więc usta i podziękuj. Chwal, nawet jeśli okoliczności nie ujawniają wszystkiego od razu, bo gdy chwalisz, wylewam więcej. Obfitość to rzeka, która nigdy się nie kończy, źródło, które nigdy nie wysycha, a ta rzeka już płynie w tobie. A teraz zapraszam, zostawcie w komentarzach to, co najbardziej do was przemówiło. To czas, by dać świadectwo, bo wasze słowo wiary wzmocni inne serca. Zasubskrybujcie ten kanał, włączcie dzwoneczek i podzielcie się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć mój głos. I nie zapomnij, następny film to również dar niebios dla ciebie. Bądź na bieżąco, bo każde słowo, które wysyłam, jest pożywieniem dla twojej duszy. Ja jestem Pan i mówię do was z wieczną miłością. Odpocznijcie, bo obfitość już się zaczęła.